Listopadowy wieczór. Katarzyna, matka samotnie wychowująca dwójkę małych dzieci, postanowiła pojechać z przyjacielem na spotkanie do restauracji.
Masakra. Jak ja to sobie przypominam, to mam dreszcze. Jak ciebie szukałam.
Droga prowadziła przez autostradę A dwa.
Czemu szukałam? No bo nie wróciłaś na noc.
Zjeżdżając ze zjazdu, tak jak wszyscy inni, w pewnym momencie w lusterku wstecznym zauważyłem, że z tyłu zbliża się ciężarówka.
Czemu? Czemu mam dreszcze? No bo wiesz, no bo to takie słabe doświadczenie życiowe. Jak siostra nie wraca na noc i jej szukasz cały dzień.
To wyglądało tak, jakby jechał na nas rozpędzony pociąg.
A ty pamiętasz? Ten wypadek pamiętasz?
Poczułem ogromne uderzenie. W tej chwili
To było ponad dwa lata temu. trzydziestodwuletnia wówczas Katarzyna Stańczyk, matka dwójki dzieci, niezwykle pogodna i aktywna kobieta, po tragicznym wypadku na autostradzie A dwa zapadła w śpiączkę. Jej stan był krytyczny.
To była jedna z najtrudniejszych akcji ratowniczych. Samochód był na tyle zniszczony, że nie było widać, gdzie ta osoba, druga osoba poszkodowana, ta kobieta się znajduje.
jedyne, co czułem, to za plecami, że Kasia oddycha. I dzięki temu wiedziałem tylko, że żyje.
Po sześciu tygodniach walki o życie w szpitalu Katarzyna trafiła do Centrum Rehabilitacji i Opieki w Sawicach, na oddział dla pacjentów dorosłych w śpiączce.
Mama, obudź się! Jestem tu!
Cały czas odwiedzały ją dzieci i najbliższa rodzina.
Łezka ci leci, wzruszyłaś się.
Katarzyna uwielbia słuchać muzyki, dlatego odwiedził ją też Marcin Wyrostek.
Już niedługo będziesz w domku z dziećmi, z rodzinką. Spotkamy się na koncercie.
Katarzynę udało się później umieścić w klinice Budzik dla dorosłych w Olsztynie. Tam po kilku miesiącach intensywnej rehabilitacji wybudziła się.
Chciałabym bardzo wam podziękować za to, co dla mnie robicie. Obiecuję, że się nie będę kochać moje.
Cały czas obserwowałam powolne kroki wracania Kasi do nas. Zaczęły się jakieś ruchy językiem, wysyłanie buziaków, spoglądanie na obrazek, który pokazuje, ale chyba takim najbardziej znaczącym dla mnie momentem było wypowiedzenie pierwszego słowa. Powiedziała, pamiętam to dwudziestego ósmego czerwca, mamo, powtórzyła po mnie. I wtedy wiedziałam, że, że już, już ją mamy, już jesteśmy na, na dobrej drodze.
Płynie zielony obok
Obok.
fala.
Jak szybko wybudzała się Kasia?
To nie było szybko. Fajne było to, że Kasia w pewnym momencie nas zaskoczyła, bo to się pojawiło bardzo nagle. Kasia zaczęła nas nagle śledzić, wodzić wzrokiem, a potem słuchać muzyki. No i ten kontakt został odzyskany. To było dużo pracy, dużo pracy terapeutów, no i dużo pracy siostry.
Zawsze przychodzę do Kasi rano, jak się już obudzę i ona się obudzi, często mnie woła. Robię kakao dla Kasi, dla mnie kawę i sobie siedzimy, pijemy i gadamy, nie? <laughs> No.
No, no.
Plotkujemy. Plotkujemy. O różnych rzeczach.
I pojawia się chyba taka walka o to, żeby wrócić.
A to jest y, doktor z Budzika, który później się tam leczył też.
W momencie, jak dzieci są, pacjenci są często tacy euforyczni, trudno tutaj.
Ładny. Trzeba było go podrywać, a nie ty się darłaś.
Katarzyna nareszcie trafiła do domu, do swoich dzieci, siostry i mamy. Potrzebuje stałej opieki. Co dwa tygodnie, dzięki darczyńcom, wyjeżdża na turnusy rehabilitacyjne do Bydgoszczy. Robi coraz większe postępy.
Pracujemy nad kontrolą tułowia, że Kasia coraz lepiej mówi. Ma dni, gdzie naprawdę mówi bardzo głośno. Nawet buziaczki czasami dostaje. Kasia, prawda?
Kasia dużo lepiej siedzi, dużo lepiej kontroluje swój tułów, głowę. Na tym nam wszystkim najbardziej zależy, tak?
I jeszcze tabletki musisz pokazać koniecznie.
O.
Kasia zaskakuje mnie swoim dobrym nastawieniem, swoim poczuciem humoru, mimo ogromnych trudów i wysiłku wkładanego w codzienne bytowanie w ośrodkach rehabilitacyjnych. Ona wie, że, że musi, że robi to dla swoich dzieci i dla swoich marzeń o normalności, o samodzielności. Da.
Da.
Dobrze, to teraz ułożymy wyrazy z tych sylab. Pierwsza, pierwszy wyraz. Wola. Głośno. Wola. Ślicznie jeszcze raz.
Hola.
I teraz słowo woda.
Hola.